I dlatego Platforma na przykład przegrywa te wybory prezydenckie w drugiej turze jedne po drugich. Bo nie ma po prostu takiej Polski, która by dała na przykład takiemu Rafałowi Trzaskowskiemu w mojej ocenie dzisiaj pięćdziesiąt jeden procent poparcia w drugiej turze. W pierwszej będzie prężenie muskułów. Wspaniały wynik, dowieziemy, ciąg na bramkę.
On przegra drugą turę?
Uważam, że ja mam zdecydowanie większe szanse, żeby drugą turę wygrać.
Ale czy on przegra?
Obawiam się, że tak może być z jednego powodu. Rafał przez ostatnie pół roku i bardzo dużych zaangażowanych pieniądzach nie dodał praktycznie ani jednego procenta do poparcia Platformy Obywatelskiej. Nie wypracował żadnego swojego dodatkowego ekstra poparcia w, i to jest niebezpieczny sygnał dla drugiej tury, bo w drugiej turze musisz mieć nie trzydzieści pięć mocne procent, tylko pięćdziesiąt jeden. W, I dlatego to PiS, jak mówię, zawsze to wygrywał. Dlatego ja dzisiaj kładę pewną, wie pan, bardzo konkretną propozycję. Znaczy ja mówię, co chcę zrobić. Uczciwie. Jeżeli ludzie to wybiorą, to okej. Jeżeli nie, to nie. Mówię, że chcę takiego prezydenta, który, mówi pan, nie będzie miał wolności. Jak to mi może coś kazać? Przecież no, Donald Tusk mi może coś kazać, Jarosław Kaczyński mi może coś kazać. Mówi pan, nie mamy sprawczości w koalicji.